Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, to jest poniedziałek, jest 18 marca, to jest kolejny odcinek Wstawaków, w sensie pierwszy w tym tygodniu Wielkopostnej, na który jak was bardzo serdecznie zapraszam. No to jedziemy. Moi drodzy, moi kochani, witam was najserdeczniej w tym poniedziałkowym odcinku i zapraszam na nowy start tygodniowy. Jak zawsze oczywiście w Wielkim Poście, w sensie od tych tam już paru odcinków, zajmujemy się ojcem Joachimem. Przepraszam z góry za różne przeszkadzajki, które będą dookoła. Są tutaj ptaki w klatkach, bo jestem przejazdem u moich rodziców. Mój tato hoduje ptaki, więc będą się pewnie darły w trakcie, ale to nie szkodzi. Proszę posłuchajcie, jakie mamy dzisiaj zdanie na poniedziałek od ojca Joachima. Niesamowite, bardzo piękne. Bóg jest wiecznie młody, dlatego gdy ktoś ma z nim kontakt, będzie ciągle młody. Moi drodzy, jest takie zdanie, które często niektórzy ludzie mówią i ono mi się bardzo podoba, że masz tyle lat, na ile się czujesz. W takim sensie nieistotna zupełnie jest metryka, zupełnie nieistotne jest to, jakie masz tam cyferki wpisane w dowodzie osobistym bądź w paszporcie. Istotne jest to, jakby co jest w twoim sercu. A kochani, to, czy czujemy się młodo, czy staro, zależy od tego, czy żyjemy naprawdę, czy nie żyjemy naprawdę. A żyjemy naprawdę albo nie żyjemy naprawdę, tylko wtedy, kiedy jesteśmy z Bogiem albo nie jesteśmy. Bardzo prosto dzisiaj wam przeciągnąłem taki ciąg skutkowo-przyczynowo wynikający. Mianowicie, jeżeli ktoś chce mieć doświadczenie nieustannej młodości, czyli nawet jeżeli jego ciało już się będzie robiło stare, nawet jeżeli to ciało się będzie robiło, nie wiem, zniedołężniałe, chore, niedziałające i tak dalej, a tak się będzie robiło z naszymi ciałami niestety, to można mieć w sercu nieustanną młodość, życie, entuzjazm i w ogóle taką energię. Skąd ona się bierze? Ona się bierze absolutnie tylko i wyłącznie z jednego. Z bycia z Panem Bogiem. Dlaczego? Bo On jest zawsze młody. O nim to w ogóle głupio mówić, że On jest zawsze młody, dlatego że On jest nigdy ani nie młody, ani nie stary, ani nie jakikolwiek inny, bo On jest zawsze taki sam. W takim sensie Pan Bóg od zawsze na zawsze jest taki sam. Ja w ogóle nie rozumiem, co to znaczy, to zdanie, bo to jest w ogóle taka jedna, przepraszam, taka będzie teraz dygresja. To jest taka tylko jedna z rzeczy, która mnie zawsze po prostu ogarnia mnie panika, jak o tym myślę. Co to znaczy, że Pan Bóg jest od zawsze? Czy wy kiedyś o tym myśleliście? W ogóle, co to znaczy od zawsze? Po prostu nie sięgają tam nasze pojęcia, więc trudno o nim mówić, że jest młody, bo żeby był młody, to musiał mieć jakiś początek, a potem koniec, żeby można było powiedzieć, że jest pierwszy albo drugi etap. Nie, on ma zawsze tak samo, w sensie on jest zawsze pełny życiodajności, jemu się to nigdy nie zmienia. Jemu się to nigdy ani nie zaczyna, ani nie kończy, ani nie jest w fazie środkowej, tylko zawsze jest pełen tego. I kochani, każdy, kto jest z Bogiem, doświadcza tego. Ja mam takie doświadczenie już od dawna, że jeżeli tylko naprawdę dbam o bliskość z Panem Bogiem, to jest we mnie po prostu witalność i życie. To nie znaczy, że nie pojawia się czasem zmęczenie, szczególnie kiedy sam sobie na nie zapracuję, że nie pojawiają się oczywiście jakieś dolegliwości fizyczno-cielesno-chorobowe. Mogą się pojawiać, ale Nawet kiedy one się dzieją, to można i tak mieć w sobie taką pełną życiodajności młodość, taką energię, która po prostu nieustannie buzuje w człowieku. Skąd to się bierze? Z przebywania z Panem Bogiem. Ojciec Joachim zmarł, jak miał 97 lat. Do końca życia był nieustannie młody. Każdy z nas, z braci, którzy z nim żyliśmy, którzy go pamiętamy, to był człowiek nieustannie pełen uśmiechu, wigoru, dynamizmu, pogodności. Właśnie, jaki to był pogodny człowiek. On miał w sobie nieustanną taką, no właśnie. No takie po prostu radosne, radosne życie. Tak to trzeba by chyba najkrócej nazwać. Moi drodzy, dzisiaj bardzo krótki odcinek, bo chciałem wam tylko to powiedzieć. Jeżeli się czujecie zmęczeni, znaczy zawsze w sumie krótki, jeżeli się czujecie zmęczeni, przeładowani, przeciążeni i tak dalej, to prawdopodobnie z jednego powodu. Z tego powodu, że mało z Panem Bogiem jesteście. Kochani, tak jak mówię, oczywiście zdarzają się takie czasy, kiedy jest tyle roboty, różnych zajęć. Ja zawsze najbardziej podziwiam takich tych rodziców z moimi dziećmi, nie? Ja wiem, że czasem po prostu sobie myślicie, nie dam rady, umrę, po prostu nie wytrzymam. Ja podziwiam. Pana Boga potrzebujecie. Jak najwięcej w tym wszystkim szukajcie Pana Boga. Gadajcie z Nim po prostu między jednym karmieniem a drugim, między jednym darciem się dziecka, a jego na chwilę uśnięciem i tak dalej. Pan Bóg. Pan Bóg daje życie, Pan Bóg daje młodość, Pan Bóg daje doświadczenie energii i w ogóle takiego buzującego życia. No więc szukajmy Go, szukajmy Go dzisiaj, to będziemy żyć, będziemy młodzi. Drogie panie, wy szczególnie chyba, bo wy takie macie coś, nie? Że chciałybyście być zawsze młode, nie? Nie rozumiem trochę tego. Dla mnie kobieta im starsza, tym piękniejsza. Ale jeżeli tak chcecie, w końcu wasz wybór, no to Pana Boga szukajcie. To znajdziecie tą młodość. Co ja mogę dzisiaj gadam? Tyle. Moi drodzy, to by było na tyle w tym dzisiejszym wstawakowym spotkaniu, za które wam bardzo dziękuję. I rozpoczęliśmy w ten sposób nowy tydzień we wstawakach wielkopostnych z ojcem Joachimem. Brakło mi tchu. Kochani, no to ja was żegnam. Widzimy się jutro we wstawakach wtorkowych, mam nadzieję. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Z Bogiem. Pa!